Hej, witajcie, tu znowu Ryfek, witam was w kolejnym odcinku z gry Don't Starve Together, w, który, w którą sobie gramy z Czarnym oraz z Broniarem.
Siema.
No i chłopaki pewnie będą teraz robić co tam chcą, natomiast ja miałem pokazać dwie prace z naszej facebookowej grupy, o których kompletnie zapomniałem na ostatnich odcinkach. Pierwsza praca, praca Kuby Todysa, to jest, nie wiem, z modeliny, z czego to jest, przedstawiająca tego ptaszka, którego hodowaliśmy, które nam umarło ostatnio. Bardzo fajna, mega mi się podoba. Oraz praca Marii Netkowskiej przedstawiająca Willow. Wydaje mi się, że Willow to była ta od zapalniczki. Również bardzo fajna praca. Wielkie wam za to e, dzięki. Kompletnie zapomniałem na ostatnich odcinkach to pokazać. No i my sobie już do gry wracamy. Co wy w ogóle robicie?
I ja zobaczyłem, że nie mamy jedzenia.
Ja planuję zrobić Ice Staffa,
Po co ci te ice staffy?
bo nie mogę Fire Staffa zrobić, słuchaj, taki jest problem.
Boże. E, ten, ktoś napisał komentarz w ogóle, że możemy rozwalić ten stół.
W jaki sposób?
Z dwa, trzy młotki trzeba wywalić.
Ej, wszedłem do szafy.
Aha, to nie wychodź.
Jestem teraz. Patrz, wejdę do szafy, patrz.
O, ale mam fajny kamyczek.
Co ty żeś zrobił z tym Prestihati... Prestihatitator? To jest głupia maszyna.
Prestihatitator.
Prestihatitator. E, ej, to ja rozwalę ten młotek.
Mam Ice Staffa, którym pewnie mogę zamrażać, nie?
Młotek.
Zjadłem?
Tak, ale ty masz dziesięć użyć tylko i ci sanity spada za każdym użyciem. Tak, by the way.
Naprawdę?
Tak. To się opłaca tylko na bossów używać.
Ale zjadłem to, wiecie? No to już mamy, słuchaj, equip na boss.
Z dwa młotki na to trzeba zużyć, także tego, nie? Z...
Mamy jajeczko, słuchajcie.
Jeszcze jeden zrobię.
Ile my tu mamy żarcia?
No żarcia mamy tony. Ktoś mi mówił, że słabo, że zabiliśmy kaczki. Bo mieliśmy z nich jajka mogli mieć.
Winy.
Tak?
Tak. Znaczy, no jajka to wiadomo, że z nich będziemy mieć. O.
Uuu. Jeszcze dawaj, to żyje.
Table blueprint, learn. Gdzie to jest? Structures pewnie. End table, decorative table, okej. A możemy to rozwalić w całe?
Nie wiem, zaraz się przekonamy.
<laughs> Jak to wygląda, jak w tych takich filmach starych.
Ej, bo ja marznę.
No to dołóż coś do ogniska.
Yy, Ryfek, przypominam ci... Ja dołożę. Yy, przypominam ci o tym, że masz taką cudow-, takiego cudownego stwora jak Chestera, słuchaj.
Co się stało z nim?
No, możesz wyjąć z niego tam wszystko, co masz.
Ej. Ej, znowu wyleciało to. Możecie sobie to użyć, to wam sanity zwiększy.
O, to ja wezmę, że mam full sanity, to sobie zostawię na później.
A ja przyznam się, że w ogóle nie mam jedzenia i my w ogóle nie mamy jedzenia i będzie problem.
Przecież tu jest tona żarcia, ty jesteś jakiś ślepy.
No same, samo mięso tego potwora.
Nie. No to nawet mięso potwora ci wystarczy. Mamy kostki lodu.
Ja nie znam tych receptur.
Rzuć coś, coś tam do crockpota. No.
E, psy, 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 psy.
Ty?
Tak, słyszę psy.
Ja też. A ja mam dziewiętnaście głodu.
Weźcie se kamienie. Weźcie se kamienie yy, cieplne, żeby wam nie było zimno. Kogoś to, kogoś
A ja mam.
To
Ja
to jest kamień.
mój.
mam.
I załóżcie hełmy. Masz czarny hełm?
Mam, bo to jeden.
To załóż.
I'm ready to fight.
Pa!
I'm not ready.
Tylko dajcie mi jeść. Nie wiem, kto robi, ale zjem.
Who's not ready to fight?
Ja zrobiłem ci mięso z miodem.
O, dziękuję.
To zatrzymaj y, to po walce, bo to ci jeszcze dużo zdrowia odnawia.
A ja zdrowia i tak mam mniej niż full.
No, aha, no dobra. To trzydzieści złota.
No zrób mi też coś. No dobra, to sam, sam, sam sobie zrobię, dobra.
Dobra. Nie, zrobię ci.
No, dobra.
To teraz będzie ten jakiś taki, taki biały będzie wilk, nie?
Meatballsy się zrobią.
Tam pies.
Tak, będą te lodowe psy, które was mogą zamrozić, to uważajcie.
To mogę ja ich pozamrażać.
<clears throat> Ja mam fire staffa, mogę ich yy, podpalić. <laughs> Ale to się nie, chyba nie opłaca.
Masz fire staffa?
Leci.
No. Dobra, jest jeden. Dawajcie we trzech na jednego i one są po prostu, wiecie, nie mają szans. Mamy zarąbiste bronie.
Dobrze.
Ja mogę ich tankować, bo ja za każdym ciosem odnawiam zdrowie.
Prawda?
Tak. No ja jestem postacią walczącą.
Jeden. Nie było tego ulepszonego chyba.
No bo zaraz może przyjdzie. To jest szansa na to.
A nie, wiesz, nie, bo to chyba jest za trzecim razem są te ulepszone.
Nie, jest po prostu zima. W każdą zimę, w każdy sezon. Jest szansa na to, że on przyjdzie, nie? Nie musi przyjść.
No nieważne.
Noc, noc, nie wychodźcie tam. Ej, chyba wszystkie już.
Dlaczego?
No chyba tak.
To zarąbiście. E, w ogóle to tak. Jak chcecie robić meatballsy, to możecie włożyć byle jakie mięso i po prostu trzy kostki lodu. Także teraz, jak macie trochę czasu, to możemy pójść i ogarnąć trochę tych
Lodu.
e, lodu. Bo z tego masa jest po prostu żarcia.
Żarcie.
No muszę sprawdzić w kalendarzu. No akurat tego dnia mam czas.
<laughs>
dwudziesty piąty, no akurat dwudziestego piątego mam wolne.
Broniar żartowniś.
Chłe, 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 ale nieśmieszne. A w ogóle wam przypominam, jak lubicie serię z Don't Starve'a, to możecie nas wesprzeć i zostawić łapkę w górę. Ciągle o tym zapominam mówić. Kto tu postawił jedno złoto? Miejsce na złoto jest gdzieś indziej.
Pewno nie tutaj.
Ty jedno złoto tylko mamy? A, dziewięć, Boże, już się bałem. W ogóle silku dużo mam. Ale to sil...
Przestera.
Tylko masz dużo?
Silk się... Silk ten, się przyda na te czapki zimowe, jak się skończą na potem, nie?
Hmm.
Ja w ogóle przełożę cały silk do tej górnej.
Ej, a czy przy tym czasem nam się... Nie, Sanity nie odnawia przy tym. Nie, nie wiem, o co chodzi z tym stołem, nie można go rozwalić. Pająk spod niego wychodzi i tyle.
Albo nie, bo to jest stage hand, a my możemy zrobić end table, tylko na to trzeba marble. Mamy marble dwa?
No, gdzieś był chyba.
Właśnie też mi się wydaje, że gdzieś był marble.
Tutaj. Na górze chyba. Masz, patrz. Jest, jest tam na górze.
O, super. To ja zrobię ten. E, ja pójdę w lewą stronę do tych mechanicznych, bo tam jest carpeted floor.
End table.
A dwa carpeted floor trzeba zrobić, żeby ten stół można było zrobić. Ja nigdy tego stołu nie widziałem.
Jaki stół?
No, stół z tego blueprinta, z tego, co my go waliliśmy młotkiem. Można zrobić stół.
Co?
No end table.
Tak, dwa marbla na to trzeba, dwie deski i dwa carpeted flooring, nie? Dwa dywany jakby. Także luźno. Będzie dzień, to ja teraz... Tak naprawdę to ja już teraz lecę. Biorę pochodnie i zasuwam.
Palony. Ej, chciałem... No, dobra.
Co chciałeś?
Chciałem iść z nim, mnie zostawił. Powiedz mu coś.
<laughs> Lol. I dobrze ci tak.
Czuję się samotny, ale mam czarnego. O Boże, jak to zabrzmiało.
Masz czarnego.
<laughs>
Wychodzę. Idę stąd.
I'm done. Fuck, żarcia sobie nie wziąłem żadnego. Słabo trochę.
O, patyki są.
Ej, a tu pamiętam, że gdzieś spotkaliśmy chyba te miejscówki na ekspedycję tego Morsa. Czy nie?
Tak?
Czy to na tamtym save'ie? Kurczę, chyba na tamtym save'ie.
Jak ona miała wyglądać? Chyba na tamtym.
Takie iglo po prostu.
Na ekspedycję Morsa?
Tak, bo e, są takie miejsca na iglo, one są puste przez wszystkie sezony, ale w zimę przychodzi tam Mors ze swoim synem i dwoma psami gończymi. Jak go zabijesz, to leci z niego kieł morsa. Z tego kła morsa możesz zrobić różdżkę taką, różdżkę, tfu, laskę do chodzenia i ona ci chyba o piętnaście procent zwiększa szybkość chodzenia. Sobie możesz wyobrazić, jakie to jest przydatne w Don't Starve, jak tu non-stop chodzisz gdzieś.
No.
Ja to bym odkrył trochę mapy.
Ja idę po y, ten carpeted flooring. O fuck, nie zrobiłem pitchforka. Fuck, muszę się wrócić.
A ja zobaczę co u królików, bo może jakieś mięsko się przyda.
Muszę widły. A no, ja zapominam w ogóle, że króliki tam mamy. Musisz tam chodzić co jakiś czas, bo te króliki w końcu zgniją.
Wiem, wiem. Szkoda, że nie są gdzieś bliżej.
O, grzybki. W ogóle dzięki komuś za info, że napisał, że trzeba z-, od jednego do dwóch grzybów posadzić w tej, tej farmie grzybów i one nie rosną w zimę. Także no teraz musimy obejść się smakiem. Dobra, ja zasuwam do bazy, nie wiem jak wy. O, kaczki, wy-, te pingwiny wyleciały. Jakbyśmy chcieli jeść jajka. I co, Broniar, masz jakieś mięso królików?
Coś tam by się przydało zjeść.
Wiesz co? Złapał się tylko jeden królik.
Żartujesz. O, reszta musiała umrzeć chyba.
No, no żartuję.
Nie no, tylko jeden.
Ej, nie, zresztą musiała umrzeć, one były centralnie nad tym postawione, pamiętam jak stawiałem.
No wiem, ale to chyba akurat z tych nor nie wyszły, no mówię, był tylko jeden.
Dziwnie. No dobra, trudno.
Kurczę, nie lubię zimy, bo w zimę nie ma co robić.
Dlaczego?
Jest co robić ciągle, stary.
Nie ma co robić, w lato to można jakieś pszczoły połapać czy coś. Że gorąco, ale ja bym poszukał słonia.
Świnia za mną łazi. Słonia? W zimę?
Koelefanta?
No.
Tak, jest. I to taki bardziej ten, tłusty. Chyba, z niego jest le lepsza trąba w zimę.
Bomba.
No tak, z... możesz znaleźć koelefanta i z niego dostajesz trąbę. I jak jest letni koelefant, to dostajesz trąbę taką letnią, która mało ci daje. A jak w zimę go zabijesz, to z niego dostajesz taką zarąbistą trąbę i z tej trąby masz taką dobrą bardzo kurtkę jakby zimową, która cię izoluje ostro. Ja się ogrzewam i lecę po ten... E... A, pitchfork miałem zrobić. Lecę po dywan i lód.
Ja pozbieram lodu.
A ty...
Właśnie ja teraz lodu tu pozbieram obok nas.
A ty co, czarny, robisz?
Yy, a ja zbieram sobie patyczki yy, i potem zrobię kilo, bo tutaj lód mamy zaraz pod tym, pod bazą.
No.
Nie go zebrałem.
Ale tu tego lodu jest masa wszędzie. Ja idę tylko po ten... E... dywan, bo chcę ten stół zrobić. Wydaje mi się, że ten stół może nam odnawiać sanity czy coś. Nie wiem sam.
O ja, o ja, o ja, ile pingwinów.
Pierwszy raz go widzę.
Nie wiedziałem, że one spadają z nieba swoją drogą.
Właśnie ja go próbowałem znaleźć, ale coś mi nie szło, bo nie mogłem jego nazwę zapamiętać.
Pingwiny nie spadają z nieba. One wyskakują z wody.
No jak to nie właśnie. W sumie trochę tak to wygląda, jakby spadły z nieba.
<laughs> Ja mam tu pingwiny. Możliwe, że w nocy podejdę z nimi, ten, do nich z pochodnią i zabiorę im jajka. <laughs> Zabiorę im ich dzieci, Jezus Maria. Nie czuję się z tym źle.
Jesteś złym człowiekiem.
Nie, jestem dobry, co ty gadasz. O, tu te meteoryty spadają.
W ogóle zapomniałem ci, Ryfek, powiedzieć.
Co tam?
Pamiętasz z mojego poprzedniego odcinka yy, drewno?
No.
Zniknęło.
Jak to zniknęło?
Nie wiem. To się... Nie wiem.
Nie wiem, o co ci... Nie.
Zniknęło, serio. Po prostu było i ja tam idę, a i nie ma go, nie?
Ale czego nie ma?
Dziwne.
Podejrzane wręcz.
No fuck, ty zostaw mnie. Co? Goni mnie ten ptaszor, nie?
Ten, ten taki wielki?
Tak, nie dość, że mnie ptaszor goni, to jeszcze mnie goni ten. Ten mechaniczny cwel.
Ej, a ja tak spytam, gdzie jest moja Abigail? Czy ona znowu umarła?
Yy, no, wiesz co, trochę dostała od tych wilczków. A nie, idzie za tobą.
Gdzie? O, jest.
Dobra, mam. Uciekam.
Ej, świnia za nią łazi.
Znalazłem sobie kolegę.
O, bije się ptak z tym, ze słoniem. Ten, ten, ten taki słoń, tylko że z, nie z trąbą, tylko rogiem.
<laughs>
Mechaniczny słoń.
Nosorożec!
Co? Nie wierzę.
Taka piła, tylko nie mechaniczna, tak? Jak chodziło ci o siekierę, chciałeś tam.
<gasps> Noc, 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 noc.
Ciekawe, czy...
Fuck, ja nie mam pochodni.
Patrz, śpi, zobacz jaki słodziak.
Co?
Chodź ją zabijemy.
Poj, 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 poj.
Nie?
No.
I dwa razy nie trzeba powtarzać.
Czekaj, przygotuję się. Dawaj.
A czemu nie, nie mogę po prostu tak dziabnąć?
F.
Co wy robicie?
Jemy świnie.
Chcemy świnie.
O.
Świnie w nocy idą spać.
Podnieś. Kura.
No, przyszła się do nas przespać i...
No i to zabił.
<laughs> Wyruchaliśmy ją.
Zabił mi, zabiła mi świnia Abigail. Nie mogę w to uwierzyć.
Eee, kaczki nie składały jajek. To śmiecie. To pozbieram lód.
Mm, Jak ja mogę zrobić sobie jedzenie? Na przykład z tych jajek albo z czegokolwiek.
Meatballsy.
Ja przecież tam masz te żabie łódka jeszcze. Trzeba je zjeść, bo one się popsują.
Ja słyszę łapki? O, łapka.
O.
Ej, serio, mo można by pozbierać dużo tego lodu.
No już zebrałem trochę.
Fuck, nic nie widzę, no. Ile masz lodu?
Proszę.
Ile masz lodu?
Ile mam lodu? Tu jest cztery.
trzydzieści cztery i cztery.
A tu jest trzydzieści trzy, to trzydzieści siedem razem.
No to nice. Bo trzydzieści lodu to jest pewnie minimum, jakie będziemy potrzebować na same dwie maszyny. Te do gaszenia pożarów. Musimy je mieć na lato, bo no nie damy rady bez nich. A resztę lodu to możemy używać po prostu do jedzenia, bo tak naprawdę do niczego więcej się raczej nam lód nie przyda.
Co daje lód, jak go się zje?
Eee, chyba jeden głodu ci odnawia i temperatura ciała ci spada. Jakbyś...
A, można zrobić ten bloczek na głowę chłodzący.
Ale to się średnio opłaca jak dla mnie.
Nie wiem, nigdy z tego nie korzystałem.
Ja też.
Inaczej, nigdy nie, nie dotrwałem do drugiego sezonu typu z wiosny, z lata do zimy, albo odwrotnie.
Serio?
No, no jakoś tak, nie wiem, przestawałem grać po prostu.
Lol. Fuck, nie mam miejsca na drewno już. Chester, żyj. Chodź, Chester, chodź.
O, broda mi urosła.
No, dobry Chester. No, dobry Chester.
Ojej, ale jestem głodny.
Nadal nie złożyły jajek, co śmiecie, nie?
Muszę sobie zrobić czapkę ten ze świetlikami.
Świetlikami?
No, można zrobić czapkę ze świetlików.
Pingwiny koło nas się pojawiły.
To dobrze, bo jak złożą te jaja, no to możemy je jeść. Znaczy jajka, nie pingwiny.
Ej, znalazłem, znalazłem, kurde te maliny?
No, jeszcze właśnie się dziwię, tu jest strasznie dużo jeszcze roślin. One w ogóle nie po ten, nie pozamrazały jeszcze.
Może one zamarzają dopiero jak zbierzesz.
Trawa tu jest. Nie, one same z siebie zamarzają, jak ich nie zbierzesz też.
Wiem, że usychają, ale to w lato. Ale czy w zimę usychają?
O, tu na górze są też pingwiny i też złożyły jajka. Masę jajek mamy. W nocy przyjdę i je pozgarniam.
O, kolejne maliny. Trzeba się przejść po okolicy, bo malin mamy mało, akurat tam mogłyby się przydać.
No, jakieś warzywa byłyby spoko.
A zaraz idę poszukać lodu jeszcze.
Myślałem, że spotkałem tego łosia, ale to było drzewo.
Ja... Co?
No tego łosia, co przychodzi.
Jak można łosia z drzewem pomylić?
No kurde, rogi, tak?
No, można, no.
No rogi, tak. Jest.
Ja słyszałem psa?
Jezu, ile my mamy... Nie, co ty, dopiero pokonaliśmy. Ile my mamy tu tych pingwinów?
Coś wieje.
Kto tu tyle drzew posadził? O kurde, ale tych drzew ktoś tu posadził.
To nie ja. Nie, to ja.
Można je pościnać.
Nie.
Znaczy drewna to my mamy dużo raczej. Ja mam ponad stak.
Ja mam jeden.
Aha, <laughs> okej.
Ale teraz i tak, jak przecież chyba zetniemy drzewa, to one nie będą rosły.
Okay. No chyba tak, ale no tych drzew na mapie to jest tyle, że nigdy z nimi nie ma problemu. Także luźno. Dobra, ja wkładam lód do lodówki. Ponad czterdzieści lodu mamy.
A ja zbieram podstawowe surowce typu patyki i trawa.
No, to super.
Ja to chcę ogarnąć, jak się robi te mięso kurcze z bekonem. Pamiętam, że to jest dobre żarcie bardzo, ale zupełnie nie pamiętam, jak je się robi.
O, pszczółka sobie lata.
Pszczółka?
Ej, ktoś napisał chyba komentarz, żeby zrobić pierogi.
Serio, pszczółka sobie lata.
Tak, tak, a też nie pamiętam właśnie.
Mięso potwora, jajko.
To jakaś taka...
Dwa jajka i warzywo chyba.
Możliwe, no.
Ej, zrobię ten stół.
Pewnie ruskie wyjdą.
A, dwie dechy.
Pewnie tak.
Marchewka?
Też znalazłem właśnie.
No ja mówię tu w ogóle wszystko.
Taka zimowa chyba.
End table. O, zrobię sobie ten stoli, stoliczek wokół tych. Co on robi?
A to coś daje?
No właśnie chyba nie. Aha, zrobiłem, zrobiłem stolik i on gówno daje.
Tak nie wygląda.
To słabo.
Trudno.
A wy co robicie?
O, ja pójdę po dywany w następnej tej, następnego dnia.
Ja właśnie wróciłem. Wziąłem dwa tylko.
Ale naprawdę nic z nim nie można zrobić?
O, zrobiłem! Zrobiłem bacon and eggs. Jezu, ej ludzie, ile to odnawia. siedemdziesiąt pięć głodu, dwadzieścia zdrowia i pięć sanity. Trzeba dać półtora mięsa i dwa jajka.
Jak półtora mięsa.
Yy, jedno duże mięso, na przykład mięso potwora albo takie duże mięso ze świni, ma wartość jeden mięsa. A mięso na przykład z żaby albo mięso z królika to ma wartość pół mięsa. Rozumiesz?
Rozumiem.
Ej, to czadowo. Ptaka byśmy mogli złapać i go schować do tego.
Dlaczego?
Ej, krety nawet chodzą w zimę?
Do... No się dziwię, strasznie dużo jest tych...
Ja mam aktualnie jedenaście malin i trzy marchewki.
Stary, to jest kosmos.
No wiem, bo jestem głodny.
<laughs>
To jest, wiesz, instynkt przetrwania.
E, Czarny, ty masz jeszcze tą pułapkę na y, ptaki?
Nie, nie, skończyłem się. W ogóle tutaj pszczółki latają od kwiatka do kwiatka.
Dobra. Niemożliwe, że pszczoły latają w zimę.
No chodź zobaczysz. Jak mi nie wierzysz.
L.
Nie wiem, to jakieś globalne ocieplenie chyba.
Tak. Nikt nie wierzył, a jest.
Właśnie. Ja tutaj też mam pingwiny, to też je ogarnę z tych jajek.
Chester!
Co ty masz w tym Chesterze?
A to w nocy trzeba. A nic. Szyszki. Chester, Chester zawsze lubi jeść szyszki. Zawsze mu daję szyszki do przetrzymania.
O tak.
No bo chociaż nie.
I takie narzędzia, których bardzo rzadko używam.
Mam siedemnaście zgnilizny.
A po co ci zgnilizna na razie?
Żeby sobie życie odnowić, nie pamiętasz?
A, bo ty parę razy musisz to użyć, no tak.
Tylko potrzebuję jeszcze Nitrin i Stinger.
Ryfek, Ryfek, nie chodź w czapce, bo cię psuje.
Niter. A, właśnie, tak.
Mamy.
Czarny też.
Jak jesteście w bazie, to zdejmijcie czapki zimowe i załóżcie hełmy. Bo hełmy się nie psują.
Mogę użyć tego Nitrinu, czy jest do czegoś potrzebny?
Niter. Nie, nie jest potrzebny. Mamy już ognisko.
Jaką wartość ma ususzone mięso potwora?
A zaraz ci sprawdzę.
Mogę je zmieszać z czymś, żeby się nie zepsuło? W sensie, żeby było dobre, bo zobacz, co tam jest.
Ususzone mięso potwora? osiemnaście głodu ci daje, minus trzy zdrowia, minus pięć sanity.
Ale czy mogę z wartość jaką ma? W sensie, czy mogę zmieszać...
Jeden mięsa.
A, czyli jak
A.
Tylko że nie możesz mieć więcej jak jeden mięsa potwora, nie?
zmieszam...
Nieważne, czy to jest ususzone, czy zwykłe.
No tak.
Ale mięso potwora to jest duże mięso, czyli jeden. Ma wartość jeden. Eee, ja nie mogę kompletnie znaleźć tego. Że to jest w science, nie wiem. Takiej tej czapki takiej ze świetlikami. Ale jestem ślepy, czy co?
Na pewno musi być w czapkach.
Ze świetlikami powiadasz? Zaraz znajdziemy.
Czapka ze świetlikami taka. Do świecenia. Ze straw hata to się chyba robiło. Albo w light może to jest. Tak, jest w light. Dobra, mam. Miner hat. Straw hat.
Zrobiłem dwa meatballsy, ale zamierzam oba zjeść.
<laughs> Okej. Ja mam meatballsy. E, złota.
Znowu mam małe sanity. Ja nie wiem, co ja robię, że mam tak małe sanity.
To noś se, zrób se top hata, albo noś czapkę zimową, ona ci odnawia sanity. Będzie się psuła, ale silku tam mamy, a silk raczej to nie problem, nie? E, straw hat już mam.
No nie. Tylko ważne jest, żeby nie umierać.
Ło, miner hat. Patrz na to. Bang, bang.
<laughs>
O!
Pokaż.
Miałem iść do tych, miałem iść do y, pingwinów, zgarnąć im jajka.
Oświecone jak nigdy.
No tak.
Taką czapką to...
Wiecie co, ja bym może połapał trochę ptaków, bo te pióra to się przydają, wiecie?
Tam jeszcze po prawo. Od razu jak wyjdziesz stąd i skręcisz w prawo, tam też są pingwiny. Tak jakby jak na mapce spojrzysz, taki jakby ząbek?
Znaczy wyżej chyba.
Nie, właśnie nie. Tu zaraz po prawo, no mówię ci. To ja tam pójdę.
Ja nie wiem, ja tu wyżej mam jeszcze pingwiny. O Jezu, tu to mają jajek. A nie, jednak nie. Dwa jajka. No i tak zawsze coś. Trzy. No i trochę lodu. Czadowo.
Tu gdzieś były te...
Dobra, wracam.
Chyba zniknęły.
Muszę wypalić tą pochodnię, jak już mam te gogle.
Będziesz teraz używał biednych świetlików jako paliwa.
Tak, świetliki są mym paliwem.
Co tu tyle? Czemu to ognisko jest takie duże?
Pewnie czarny coś włożył.
Podpaliłem.
Ej, tu mamy świetliki w bazie, lol. Wypalę już tą pochodnię, tam niepotrzebna mi. Lodu dołożę. E, jajka mam. Pamiętajcie, jak chcecie robić, to tu jest świetne żarcie. Dwa jajka, półtora mięsa i wychodzi bacon and eggs. Ja bym teraz tego tego złapał. E, jak on się nazywa? Ptaka. Koklatkę dla niego musimy mieć.
Ja zaraz się tym zajmę.
A ja pójdę poszukać złota.
Półtora mięsa, czyli Monster Meat to jest jeden, a pół to będzie...
Może być ponad półtora, nie? Ale pół to będzie wszystkie...
No ale jak dam dwa Monster Meaty, to mi się chyba nie zrobi.
To nie, to nie możesz.
No właśnie.
A zwykłego mięsa nie ma?
Nie, mam tylko Monster Jerky.
Tu się suszy się tu. No to nie wiem, na razie rób meatballsy. Jak nie potrzebujesz niczego oprócz głodu, to rób tylko meatballsy. Jak potrzebujesz na przykład zdrowia, to wtedy rób te bacon and eggs. Bo na razie, no jak wiesz, tylko głód chcesz odnowić, no to się nie opłaca nic oprócz meatballsów robi, robić, bo są strasznie tanie. Zjadłeś mięso potwora?
Tak, chciałem wrzucić, ale...
Boże.
Ja już tak zrobiłem z sześć razy.
Ale nie pykło.
E, ja, ja nie mogę kompletnie znaleźć tego. O, jest klatka, dobra. sześć złota, dwa papirusu i dwa seedy. Dobra, to ja idę po papirus.
A, a co to jest ta pułapka?
A zgarnęliście te? Um, te tamte, tamte.
Te, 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 tamte? Tak.
No jak to się nazywa?
Tamte chyba akurat nie.
Opisz tak, jak ty to umiesz robić.
Nie wiem, zapomniałem. Ja idę po papirus. Żeby, znaczy nie papirus, tylko to jest y, to, co chciał czarny na...
Ja idę po złoto.
Nie wiem. Takie na bagnach rośnie. Trzcina. O, po trzcinę idę. Trzcinę. A, nie rośnie chyba, no tak.
O, chyba znalazłem meteoryt.
Masz czarny coś trzciny?
No?
Ile?
Jeden chyba aż.
To jest super. Sześć nam potrzeba. O, mam dwa, trzy. Ty masz jeden, tak?
Chyba nie, muszę zobaczyć, bo ja to odłożyłem na pewno do tego.
To mamy cztery. To jeszcze dwie trzciny.
I to oczko nadal bije się z tym nosorożcem. Znaczy właśnie skończyło.
<laughs> Dwie trzciny, jedna. Jedna trzcina i będziemy mieć e, ptaka w klatce, czyli będziemy mieć nieskończone źródło jajek. Bo jak ptakowi dasz mięso jakiekolwiek, nawet potwora, to on ci za, w zamian za to daje jajko. To jest super sprawa. Zrobisz czarny tą klatkę?
Kloceczka raz, proszę cię bardzo.
E, nie pułapkę, tylko klatkę. A nie, bo ja właśnie idę po papirus.
Klatkę.
Dobra, to ja zrobię klatkę.
A pułapkę masz?
Ale pułapkę zrobiłeś.
Nie masz. No właśnie, to się biorę za to.
A, no dobra, dobra.
Ej! Czy te
Co?
Ja bym zrobił nawet dwie.
mechaniczne się spełnią?
Nie wiem właśnie, bo mi się wydawało, że zabiliśmy wszystkie, a tam jeszcze jeden chodził, nie?
A ja tutaj przychodzę i tutaj są dwa.
No to możliwe, że się spełnią, to fajnie.
Dwa. Dwa i nosorożec.
Nie, mi się wydawało, że się nie spełnią.
A to taka niespodzianka.
Nie, na pewno, bo na, jak ja, jak ja tu byłem pierwszy raz, to został jeden i nosorożec, a teraz są dwa i nosorożec.
Yy, włóż czarny do
Nosorożec.
Pająk.
tej, tej. Do... Mm, do pułapki włóż nasionko. Albo dobra, ja mam akurat.
Nasionko?
Tak, bo to jest yy, ta, bait. Szybciej kwiat ten przyjdzie. Kwiatek, Boże. E, ptak.
Ale tu musisz dać jeszcze jedno nasionko.
Nie, jedno.
Tam, tam na górze masz jeszcze jedną.
O. E, dasz mi ten jeden papirus? E, e, nie papirus, tylko trzcinę, tak.
Papierusu nie ma, mogę ci trzcinę najwyżej dać. Proszę cię bardzo.
Gdzie na? A tak, w ogóle to będziemy teraz kończyć. E, bardzo wam dziękujemy za oglądanie. E, mamy nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeśli tak, to możecie zostawić łapkę w górę, subskrybować, a my się widzimy w następnym już pojutrze. E, trzymajcie się i cześć.
Do zobaczenia.
Cześć!